Witajcie moi drodzy. Ten materiał dedykowany jest dla osób, które posiadają samochody z silnikami TSI, TFSI. Pokażę Wam dzisiaj czynność, którą każdy z Was będzie musiał wykonać, jeżdżąc właśnie takim samochodem z silnikiem TSI czy TFSI, aczkolwiek są małe wyjątki od tej reguły, ale o tym powiem już na końcu filmu. Także bierzemy się do pracy i pokażę Wam, co dalej. Nasz dzisiejszy pacjent to Seat z przebiegiem 115 tysięcy, silnik 1.4, oznaczenie CZEA, czyli z aktywnymi cylindrami. Cała ta nasza procedura połączona będzie z wymianą oleju w silniku, więc w pierwszej kolejności zastosowałem płukankę do silnika. Poczekamy, aż on popracuje sobie, wypłucze się i przystąpimy do kolejnej czynności, która też poprzedza jakby tą naszą główną czynność, którą wykonamy na samym końcu. Więc tak, jak w ogóle zaczynamy całą tą procedurę? Tak jak powiedziałem, w pierwszej kolejności wlewamy płukaneczkę, bo będzie to połączone z wymianą oleju. Następnym etapem jest czyszczenie układu wtryskowego. Musicie o tym wiedzieć, że wtrysk bezpośredni TSI, TFSI czy FSI, tak, to oznacza to bezpośredni wtrysk paliwa. Wtryskiwacz umieszczony jest w komorze spalania i on zarasta tak samo jak zarastają wtryskiwacze w dieslu, więc tutaj nawet nie ma opcji, żeby pominąć ten krok. To już jest dzisiaj konieczność. Czyszczenie układu wtryskowego w silnikach TSI to jest dzisiaj konieczność, więc przeprowadzimy proces czyszczenia. On już sobie pracuje tutaj na maszynce na odpowiednim ciśnieniu i specjalistycznym preparacie. Jak skończy się ten proces, to przechodzimy w zasadzie dopiero do meritum tego wszystkiego, ale jakby u nas bez zrobienia czyszczenia układu wtryskowego nie ma opcji, żeby przejść do kroku następnego. Robimy to albo tak, albo wcale. Słyszycie ten wspaniały dźwięk? Czyszczenie dobiega właśnie końca. Tak powinien pracować prawidłowo zrobiony silnik generalnie. One mają pracować głośno, z charakterystycznym takim dzwonieniem. To jest właśnie efekt pracy wysokiego ciśnienia układu paliwowego. Tak właśnie powinien ten silnik pracować. Także kończymy z czyszczeniem układu wtryskowego i przechodzimy do następnego punktu. Więc urządzenie czyszczące mamy już odpięte. Posłuchajcie, jak on pięknie pracuje. Także on w tej chwili pracuje już na własnym paliwie, tym, który jest w zbiorniku, bez żadnych urządzeń dodatkowych. Teraz tak naprawdę przechodzimy Do ostatniej części, którą należy zrobić, i tym będzie demontaż właśnie kolektora ssącego. I chciałbym Wam pokazać, o co tutaj będzie chodzić. Tu jest kolektor ssący z intercoolerem wodnym, tak zwanym, i pokażę Wam, co jest następną czynnością, którą należy wykonać właśnie w tych silnikach TSI. I teraz możecie zobaczyć, po co to wszystko. Spójrzcie, jak wygląda kanał dolotowy w głowicy, jak wyglądają zawory. Wszystko jest w nagarze. Także to jest czynność, którą każdy z Was będzie musiał wykonać, poza właśnie tymi wyjątkami, które opowiem na końcu. Także zobaczcie, to trzeba po prostu wszystko wyczyścić tak zwaną metodą orzeszkowania i poskładać z powrotem, kolektor wymyć. Tak wygląda kolektor od środka. On też kwalifikuje się do wymycia, więc wrzucamy go do specjalnej myjki po prostu, żeby to wszystko nam się wyczyściło. I też spójrzcie, co tutaj można zobaczyć. Tutaj jest właśnie między innymi intercooler wodny. O, właśnie płyn z niego jeszcze wycieka. Także tak to wygląda. Ten kolektor można generalnie rozmontować, żeby go wyczyścić i po złożeniu to wszystko będzie jak nowe. Zobaczcie, jakie to wszystko czyściutkie. Także mamy przygotowane, zrobione to zostało metodą orzeszkowania tak zwaną. Dlaczego tak się to nazywa? Bo robi się to łupinami orzecha. Pod ciśnieniem wtłocza się tutaj poprzez specjalne urządzenie drobne łupiny orzecha, które pod wpływem swoich jakby wibracji czyszczą nam ten układ tutaj dolotowy. Także tak to właśnie wygląda. Dzięki temu możemy już składać. Kolektor mamy wymyty, wyczyszczony. No i w drugą stronę. I finalnie tak to wygląda. Autko już jest w pojeździe testowej. Wszystko posprawdzane, odpowietrzone, także wszystkie przewody, to wszystko jest pomocowane na swoich miejscach. To jest bardzo ważne, żeby nie zapominać o tym. Po to są tutaj te miejsca, żeby to wszystko było zamocowane. Kontrola dwukrotna. Najpierw sprawdza mechanik, później jeszcze sprawdzam ja po tym wszystkim. Także to jest bardzo ważne, żeby auto wyjechało po prostu poskładane jak należy. I teraz możemy przejść sobie do podsumowania. No teraz możemy sobie podsumować całą tą naprawę. Każdego z Was generalnie spotka to prędzej czy później. Z reguły jest to 100-120 tysięcy. Kolektor trzeba demontować i czyścić. Także to jest bez dyskusji. Wyjątkiem są układy, w których są dwa wtryskiwacze na cylinder. W tych samochodach nie ma potrzeby czyszczenia kolektora ssącego, właściwie to kanału dolotowego w głowicy. Z tego względu, że wtryskiwacz Działa jako wtrysk pośredni i obmywa zawór. Tam jakby ten problem nie występuje. Natomiast we wszystkich, bez względu na to, ile jest wtrysków na cylinder, trzeba czyścić układ wtryskowy i to bez dyskusji. Raz na jakiś czas zastosujcie sobie coś do zbiornika, co czyści układ wtryskowy, a unikniecie później kosztownych napraw. I to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie.